Elo, elo, z tej strony ja, Marcel Marcii. W dzisiejszym odcinku będziemy łowić Tetra. Kto to jest Tetra? Tetra on się nazywał, tak? Dobra, szukamy Tetry. Dzisiaj chcę ją wyłowić. To jest moje zadanie. Jak widzicie, dzisiaj nie ma nocy i się dowiedziałem, że zmarnowałem kilka nocy. Krajfin. Nie, gdzie jest Tetra i który to nie, to jest ten... Turgeon? Co to jest Tetra? To nie... Ja pieprzę, jakie ceny! Jakie ceny powalam! Tutaj nie ma, tutaj nie ma. O, tu jest Cave Shark! Wiesz tego Cave Sharka? Dobra. Tutaj też chyba nie ma. Co? A to jest ta, ja już w sumie ostatnio chciałem ją zwołać. Dobra. To jest przedłużanie, dzisiaj będzie 6 odcinków, bo ostatnio były tylko 2.
Jadę do pani Kaśki eklera.
Nagrywam. Tak. Okej, dostanę eklera, super, dobra. O nie, zapomniałem czapki kupić! Dobra, wracamy się. W sumie mogę AWCD. Bo kupiłem sobie łódkę, która ma takie opcje już w sumie. O, w sumie? Skoro mam czas. Skoro no... Mam Bite Guarda. Muszę to zrobić. Dzięki. No. Wystraszyłem wszystkie ryby. Dobra, dobra. Kontrol. Dobra. Dzisiaj będziemy łowić Tetra. Nie wiem, kto to jest. To Tetra. Kojarzę ją, ale nie tak dokładnie. Dobra. Mamy już dużą, huge rybkę. No to na wszelki wypadek, bo się boję, że znów przylecą jakieś grampery i będą próbowały zjeść, więc dzisiaj nie... Okej, to nie ta rybka na pewno, bo to była small ryba. Small. Dzisiaj chcę też łowić mogę, ale boję się, że ona mi się spuści. I będzie tak jak w ostatnim odcinku i tego nie nagrałem. Bo tak blisko do nagrania. Dobra, gdzie jest rakieta? Co to była za ryba? Dobra, ale gdzie ja miałem rakietę? Rocket, dobra. Co to była za żółta ryba? Czy ona nie była warta 100 koła przypadkiem? Mi się kojarzy z tą rybką. I ona była warta 100 koła, jak widziałem. Dobra, to nie ty. Ja wiem, jak ta ryba... O nie, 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 nie. Catfin, Catfin też nie. Catfiny są złe. Dobra, siebie nie wysadzę, bo to i tak mam Bite Guarda. Muszę to przesunąć. Przesuń. O, lepiej. Co to jest? A, to jest tam. Połączyły się, dobra. Halo? Ho, ho, ho! Nocka znowu jest! Łowimy ryby w nocy. Ty, ty! To ty! To ty! Ryba z moich snów. Nie wiem, kim jesteś. Kim ty jesteś? Ile jesteś warta, rybo? Ile jesteś warta, rybko? Nie wojuj. Ile? 17,5 tysiąca. Nie! Znowu! Nienawidzę tej łódki! Kolejna ryba mi spadła jak ostatnio shark, który był warty Nie mało. Nienawidzę tych ryb. Ta łódka albo ja za mocno robię, albo te ryby mnie nie lubią. Nie, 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 ja ciebie jeszcze złapię. Nie wiem, czy detonować. O nie, nie mam lampki. A nie mam lampkę. Chodź, chodź, czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? To jesteś ty? To chyba ta sama rybka. Oj, tak, tak, to jest ta sama. Ale wiem, że ona jest warta 17,5 koła. Więc, a ona miała przypadkiem takiego jedną kolegę rybę. No wreszcie się udało, dobra. Lambka i rakieta, no bo to jest... I rakieta. Zmarnowałem właśnie rakietę. <laughs> Okej. Tam było coś smutnego, nie chcę tego. Na razie nie. To ty! Gigancie, który psuje pół ludziom życia. Mi już nie popsułeś ani razu, ale bym cię złowił, ale ty jesteś warty 250 tysięcy, no ale... Wiem, że to jest duża sumka, ale ja nie chcę takich rybek. Jest świat. O nie! Ja mam małą przynętę! Już nie mam przynęty, o nie! Chodź! Blurb, blurfish, blurb. No nie, bo nie chcę. To snob przynajmniej, chodź snobek. Nobek, o nie. Chodź snob, dobra, mamy snobfisha. Wojującego snobfisha. Czyli teraz musimy wyłowić średnią rybę. A tu były średnie. Gdzieś była taka ta niebieska, ale nie wiem, czy jej nie wystraszyłem. Najwyraźniej ją wystraszyłem. Nie wiem, po co klikam shift. Muszę złowić jedną rybę. Przynajmniej mi się wydaje, że ta jedna ryba będzie najbardziej sensowna. Nie ryba, tylko chcę zdobyć jeden ten. Tutaj jest takie coś, nie pamiętam jak to się nazywa. O nie. Nie wiem co to, nie wiem jak to się nazywa, ale kojarzę, bo to jest potrzebne i ja chcę w tam taką, żeby całe mi się to spuszczało, bo wtedy... O, już Mojang nie przyjdzie, ja nazywam ją Mojang, bo lepiej brzmi. Dobra, było cięcie, bo musiałem zrobić cięcie. Dobra. No nic nie ma. Nie, Shark. Ty nie jesteś Cave Sharkiem, tylko nie mam. Wykupię sobie bombę, bo... Jeszcze... No jeszcze mi ją wybuchła. No jak ja jego nie mam farta dzisiaj. Już pewnie zaraz burza zostanie i minie. W ogóle wszystko i nie będę miał... O, no jeszcze bluefish. Najpiękniejsza rybka świata, nie chce mi się złapać. A ja ją chcę bardzo. Nie, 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 dobra, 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 nie, nie, nie. Okej, dobra, jest blurpfish, jest blurb, blurb, no blurb.
Jest blurpfish. Chodź, chodź. Dobra, mamy blurpfisha. Dobra, tam jest jakaś niepotrzebna mi. No, lampka mi się skończyła. Nie, pa. Co mi nadziejesz, rybkę? Nie uda ci się. Okej, nowy upgrade. Czy to jest ten? Proszę. Jeśli to jest ten, to jestem w niebie. Jest! Jest! Mamy ten upgrade wreszcie! O ja, patrzcie teraz. Jeśli sobie kupię... Patrzcie teraz. I teraz sama wędka mi się... Ten. Po prostu spada wędka mi. O nie, nie kupiłem lampki. Nie, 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 nie. Bez lampki nie możemy grać. Nie! Kocha. B, L, R. Dobra, lecimy! Łowimy rybki! A ryby! Łyba! Nie, jeszcze ją wysadziłem! Super! Ale przynajmniej teraz nam to spada i to jest OP. Czemu się, jeśli pytacie, czemu się nie witam, robię kilka odcinków, witam się tylko w jednym i kończę w jednym, to po prostu to jest takie na części jakby, patrzcie. Teraz się powinno zatrzymać. Nie, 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 nie. O, patrzcie, teraz się zatrzyma. Gdzie? Dobra, jesteś. Moga. Boisz się światełka. A ja mam dużo światełka. Jak ten musztard jest bojowy? Nie! A no tak, on poluje tylko na małe rybki. B, B. Lecimy! Lecimy z koksem. Póki jest noc. Będzie noc. Nazwę ten odcinek Nocne łowy. Nocne łowy. Tak będzie się nazywał ten odcinek. Teraz będzie nam spadać, więc jest OP. Mamy przynajmniej ten upgrade. Dobra. Ja ciebie nie chcę. Chcę jakąś mini rybkę. O, pierwsza wystraszona. Jak ja spadam w głębi. Mogę w tą? Nie. To jest ta perła, ale nie chcę perły. Bo nie potrzebuję perły. Dobra, lecimy. O, bomba! To są te bombaty. Nie wiem, jak one się nazywają.
Czemu? Zaraz. Miałem dużą przynętę. Jakie tu są ryby? Nie płaszczka! Nie, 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 nie. A, jeszcze mi ją zjadła. A to płaszczka. Zbieramy lizaczka. Jeszcze noc się pewnie skończyła. Już się pewnie nie, może jeszcze nie. Może jeszcze mam farta. Może jeszcze Jest jeszcze nie. Dobra. Duża rybka. Duża rybka. Znaczy się mała.